Cześć, z tej strony Prozure, a dzisiaj pokażę Tobie, jak wykonać takie rysunkowe miniaturki. Za granicą wykorzystują je już od wielu lat, ale w Polsce zaczęły być one popularne przy okazji Among Usa, Fall Guysów, widziałem, że przy C S-ie niektórzy mieli takie miniaturki. Wykorzystywane są one też przy grach typu Rust, Overwatch, czy chociażby jakikolwiek grach, których sobie tylko nie wymyślicie. Przenosimy jakoś z zagranicy do Polski i pokażę Wam, że dzisiaj na podstawie oryginalnych grafik z gier, plakatów, czy chociażby wallpaperów przerobimy to na własną ilustrację, tak żeby była śmieszna i przyciągająca uwagę. Jeżeli Ty jesteś nową osobą, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na tym kanale i na moim kanale gamingowym, który startuje dokładnie dzisiaj. Kanał nazywa się Prozu, macie link w opisie, w przypiętym komentarzu, na społeczności, wszędzie gdzie tylko chcecie. Wbijajcie, subskrybujcie, jest już tam na pewno pierwszy film z Overwatcha. Spokojnie, będzie więcej gier, będzie Rocket League, tak jak chcieliście, będzie Gothic, będą N F S-y, pewnie mam kierownicę z biegami, więc będziemy się mogli tym pobawić. Na live'ach też będziemy mogli tam pograć, więc spokojnie, dużo się będzie działo. Jeżeli film Ci się przyda i spodoba, zostaw łapkę w górę i tak jak tytuł wskazuje, będziemy dzisiaj korzystać z programu GIMP. Chcę to robić na darmowym programie, bo chcę pokazać, że każdy, niezależnie od tego, jakie ma oprogramowanie, będzie w stanie wykonać sobie naprawdę zajebistą miniaturkę. Lecimy do odcinka. Ok, jesteśmy w programie GIMP. Słuchajcie, parę zasad. Przede wszystkim tworzymy sobie plik, nowy plik i musi być on koniecznie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Jest to Full H D, trzysta P P I, więc spoko wymiary. Ok, mamy naszą przestrzeń roboczą. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt w trzysta P P I to jest dobra rozdzielczość, dobra jakość. Te miniaturki będą wtedy crisp. Są one wtedy w Full H D i idealnie dopełniają nam się na ekran i ta jakość nie jest boląca w oczy, a to jest ważne. Słuchajcie, ja też z Gimpa dawno nie korzystałem i wiecie, że na co dzień korzystam z, <laughs> z innych programów, ale to tylko pokażę, że nawet laik da sobie radę z tym od zera, więc dobra, tutaj pewnie będzie gdzieś nowa warstwa, to jest z plusikiem, tworzę nową grupę warstw, to nie jest to, mm, a jedną warstwę, tu, tworzę nową warstwę, pyk. Zwykła, ok, ok, mamy to. Po niech sobie będzie warstwa. Tutaj potrzebujemy wkleić jakieś zdjęcie z gry, która nas interesuje. Ja sobie akurat znalazłem zdjęcie z Rocket League, ale pokażę wam jeszcze, jak zrobić sobie miniaturkę chociażby z Among Usa, bo to też jest teraz na topie i wiem, że wielu z was to pewnie nagrywa, oglądał innych youtuberów i chciałoby samemu sobie też zrobić coś takiego na kanał. Więc najpierw lecimy z Rocket League, ale nigdzie nie uciekajcie, bo za moment będzie Among Us. Lecimy. Kopiujecie sobie ją z Google'a, ze Steama, skądkolwiek byście jej nie znaleźli, kontrol C, wklejacie kontrol V. Teraz jest chyba Shift S, żeby to przeskalować dokładnie tak. Łapiemy sobie, skalujemy sobie na pełen ekran, czyli cyk i cyk, tak jak nas interesuje. kontrol R. Obracamy sobie tak jak chcemy, żeby nam dobrze wyglądało na miniaturce, czyli coś takiego powiedzmy. Ok. No i teraz sobie przesuwamy ją lekko w tę stronę, bo ja myślę, że to będzie gdzieś jakoś... Ja myślę, że coś takiego będzie ok. Coś, coś w ten deseń. Spoko. Odznaczamy to wszystko. Teraz chciałbym zmniejszyć krycie tej warstwy, więc tutaj mamy krycie. Zmniejszamy sobie to na jakieś pięćdziesiąt, sześćdziesiąt może. sześćdziesiąt, nie wiem, nawet pięć punktów, coś takiego. Wystarczy nam to. I teraz zobaczcie, bierzemy sobie nową warstwę. Słuchajcie, jeżeli na tym etapie nie działa wasz tablet i rysuje wam tak, po prostu bez nacisku, to zobaczcie, gdzie możecie wejść, żeby to zmienić. Dajecie edycja, preferencje, urządzenia wejściowe, skonfiguruj dodatkowe urządzenia wejściowe. Wchodzicie, wybieracie tablet Eraser i tablet Pressure Stylus i zmieniacie z wyłączony na ekran. Wtedy będzie wam wszystko działało, akceptujecie i macie normalne rysowanie. Wtedy wybieracie pędzel, w dynamice zmieniacie na Pressure Size i wtedy wasz tablet rysuje normalnie jak w każdym innym oprogramowaniu.
Nie ma za co, bo ja też tego trochę szukałem. Lecimy normalnie z rysowaniem. E, przybliżacie spacją, oczywiście majtacie całym ekranem, więc to jest spokojnie. I teraz jak to zrobić? Słuchajcie, ja będę to rysował po prostu tak, żeby było przypominające ten samochód pod spodem, ale żeby nie było jeden do jednego. Ja to rysuję po swojemu oczywiście, e, także bez strachu. Mam teraz rozkminę, gdzie jest gumka? To jest gumka. Shift E to jest gumka, mój Boże. Taki głupi skrót, Shift E. Ale dobra, pod P macie pędzel, no i rysujecie sobie. Oczywiście ja tego nie będę wszystkiego rysował w ten sam sposób. Chodzi o to, żebyście mieli wzór, ok? Żeby to było prostsze do narysowania dla was na początek. Możemy trochę przyszpanować tą furą, więc ja sobie dodam na przykład takie lampy, wiecie, stojące, cyk, cyk. Tu możemy trochę zmienić to koło, bo u mnie perspektywa delikatnie zagrała inaczej, więc robimy tak samo, pyk, pik. Tu robimy koło dalej, ok. To, co jest niepotrzebne, wymazujemy. Do tego miejsca to było kalkowanie, oczywiście, ale teraz możecie dodawać swoje bajery. Dodamy jakąś klamkę, cyk. Tutaj mamy oczywiście linię, że to są drzwi. Możemy narysować coś swojego, coś związanego z nami zaraz, ale to spokojnie. Tu natomiast możemy narysować swoją postać, więc ja sobie tutaj oczywiście wymażę to, co mi jest niepotrzebne, ok. No i rysujemy tak bardzo, bardzo uproszczoną postać, ok. Starajcie się, żeby to było bardzo, bardzo proste, czyli to oczywiście będzie koło. Tu już właśnie wchodzi wasza interpretacja i to, jak wy potraficie rysować i po prostu <laughs> mieć wyobraźnię tego, co wy chcecie stworzyć, ok? Jak mówię, to są bardzo, bardzo proste rysunki, bo widzicie, że ja to robię szybko, ja to robię bez jakiegoś większego przygotowania i robię to w programie, jednak z którego jakby na co dzień nie korzystam, także tym bardziej pokazuję wam, że jak macie jakieś programy typu Adobe Photoshop, e, Krita czy cokolwiek innego, to możecie to wykonać w naprawdę bardzo łatwy sposób. Teraz najważniejsze, mimika. Ja chcę na pewno zrobić mu bardzo przerażoną minę, bo to będzie idealnie pasowało do tej rozgrywki, więc robimy mu, zrobimy mu dosyć długie oczy, w ten sposób zrobione, dokładnie. Tak samo tutaj chcę, żeby było dosyć długie oko. Dokładnie coś takiego. Okej. Jak widzicie, ja na bieżąco poprawiam to, co rysowałem wcześniej, bo to pomysły wam będą przychodzić na bieżąco przy takiej pracy, wiecie? O to właśnie chodzi. Jest nos, jest nos, tu będzie moje oko jedno i tu będzie moje oko drugie. Nawet mogę to zrobić mniejsze. Dokładnie w ten sposób, zobaczcie. Jestem ja w oczywiście samochodzie z Rocket League'a i to wystarczy. Teraz możemy ten temat przeciągnąć trochę bardziej. Zrobimy cyk, cyk, cyk. Ok, tu będzie oczywiście w ten sposób jakaś linia tylko wiodąca i stąd możemy wypuścić jakiś ogień, więc ja tu będę na grubo rysował ogień. Oczywiście inspirowany tą grafiką z oryginału, cyk, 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 cyk. Jak widzicie, bardzo po raz kolejny prosty rysunek. Chodzi o to, żeby to było jak najprostsze, bo im będzie to bardziej skomplikowane, tym będziecie mieli więcej babrania z tym, to jest raz. A dwa, będzie to mniej <laughs> przyciągało uwagę. Mówię wam, że te prostsze miniaturki naprawdę bardziej, bardziej siedzą. I ja też będę chciał iść w tym kierunku raczej niedługo z całym kanałem, więc zobaczymy. Teraz sobie oddalmy to oczywiście. Tam zrobię oczywiście jeszcze e, coś takiego i coś takiego, bo to będzie na biało, to będzie na zielono, tutaj to, tutaj to. I chciałbym bardzo zrobić te, e, to już w innym klimacie, ale zrobimy tak, o, zrobimy jakąś chmurkę tutaj. Jak coś wam oczywiście nie siedzi perspektywą czy czymkolwiek, bo to <laughs> naprawdę to będzie dużo tutaj do poprawiania. Wymażcie, zróbcie jeszcze raz.
Mamy nasz durnowaty rysunek, ok? <laughs> Wygląda jak wygląda. Myślę, że możemy całość jeszcze złapać. E, Shift S i troszkę to przemieścić na dół. Możemy to trochę jeszcze powiększyć, to jest raz. A dwa, możemy to troszkę przesunąć do dołu. Tak, jakoś. O, dokładnie coś takiego. Teraz bym to zrotował, więc Shift R i zrotujmy to delikatnie bardziej w tym kierunku. Dokładnie tak. Bo jednak okazuje się, że więcej chcę mieć widocznych tych elementów tutaj niżeli samego stadionu. Teraz wracamy do pędzla, dorysowujemy to, czego nam brakuje. E, akurat tutaj będą włosy, czyli raz. Mamy to! Słuchajcie, teraz sobie tę warstwę kopiujemy. Więc damy powiel warstwę, pyk. No i dobra, i wypełniamy sobie tak prosto jak się da. Więc bierzemy wiadro z farbą, e, bierzemy sobie teraz kolorki i wypełniamy sobie na szybkości naszą pracę. To już jest naprawdę końcówka roboty. Pyk. Jako że mamy warstwę wyżej z naszym line artem, to będzie nam się prościej wypełniało. Tym, że są prześwity, się na razie nie przejmujemy, bo potem sobie powielimy tę warstwę i będzie ok. Zresztą zobaczcie sami, więc wypełniamy na razie wszystko tak, żeby był jednolity kolor. Cyk, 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 cyk. Ja oczywiście będę tutaj miał też inne delikatnie barwy. Teraz tak, wnętrze koła na pewno będzie dużo ciemniejsze, to jest to. Dobra, tego tłumaczyć wam nie trzeba, więc ja go szybko pokoloruję. Oczywiście w wiodące kolory na moim kanale, czyli złoty. Czy co, chociaż złotą dam sobie bluzę, a samochód zrobimy czerwony. Oczywiście wszystko, co jest czerwone, jest szybsze. <laughs> Więc robimy na czerwono. Ja szybko pokoloruję i zaraz do was wracam, jak już będę miał to pokolorowane i przygotowane do e, cieniowania i do wykończania generalnie. Mamy już wstępnie pokolorowane i teraz zobaczcie, wystarczy, że będziecie duplikować warstwę, czyli prawy, powiel warstwę tyle razy, aż wam w miarę to wypełni, bo tak jest najprościej. Można by to oczywiście było załatwić zaznaczeniem, czyli po prostu zaznaczenie, powiększ o dwa piksele i tak dalej, ale w ten sposób jest prościej, więc po prostu to zduplikujcie parę razy. I kiedy to zduplikujecie powiedzmy piętnaście dwadzieścia razy, e, kliknijcie po prostu prawy, połącz w dół i tak cały czas, aż będziecie mieli jedną warstwę z kolorem. Za moment wam pokażę, jak to będzie wyglądało w efekcie finalnym. Mamy to, ale wiecie co, teraz pomyślałem, że jednak biały kolor chyba by lepiej wyglądał na tym samochodzie, więc po prostu ja sobie wezmę jasny kolorek. Zduplikuję sobie tym razem warstwę wyżej, czyli tę. E, prawy duplikuj, tyle i go już sobie ręcznie przekoloruję, bo tak mi będzie prościej. E, w ten sposób będziemy mieli dalej warstwę pod line artem, ale zmienimy kolor czegoś, co nam nie pasuje, czyli w tym przypadku właśnie koloru samochodu. E, polecam wam to robić, bo to jest bardzo prosty motyw, tak jak mówiłem, kopiujecie sobie tylko line art, jeżeli wam nie podpasuje, nie wiem, kolor ubioru czyjegoś, ponieważ pamiętajcie, że jeszcze nie mamy tła, bo ja na niebo będę chciał wkleić jakiś gradient, który znajdę zaraz na necie, na Freepiku najlepiej, bo darmowe gradienty są najprostsze do e, uzyskania i są, tak jak mówię, darmowe, nie? Więc za moment się widzimy. Oczywiście pamiętajcie, żeby zapisywać kontrol S. Teraz wystarczy dodać gradient, ja tworzę sobie nową warstwę, cyk, cyk. Mam już skopiowany gradient, więc wklejam go kontrol V. Mamy już teraz podstawową miniaturkę, ale możemy to jeszcze podkręcić, możemy trochę pocieniować te postaci i to wszystko, więc zobaczcie, złapię sobie tę warstwę i scalę ją z dolną, żeby mieć jedną warstwę od kolorów, połącz w dół, pyk. I teraz zobaczcie, wystarczy, że z Altem klikniecie sobie i zaznaczycie naszą warstwę, czyli pyk. I macie ją całą obrysowaną, cały nasz obrys y, naszej warstwy z kolorem mamy zaznaczony, więc bierzemy teraz nową warstwę, oczywiście, że tak, zmieniamy sobie krycie na na przykład, nie wiem, dwadzieścia, pięć procent. Tryb sobie jednak ustawcie na tylko ciemniejsze, bo to fajnie działa. Zobaczcie, że wtedy nam przyciemnia elegancko wszystko. Także spokojnie, to będzie działało elegancko, tak jak widzicie. Cyk, cyk. I dodajecie dosłownie proste cienie tu. Teraz słuchajcie, stworzycie sobie nową warstwę, zaznaczacie znowu Alt i na warstwę z kolorem, żeby wam zaznaczyło. Zmieniacie sobie tryb na światło liniowe, krycie dosłownie na piętnaście procent maksymalnie, kolor biały, no i sobie wyjaskrawiacie tu i ówdzie waszą pracę. Cyk, cyk, cyk. W porządku, mamy to i teraz zobaczcie, odznaczamy sobie wszystko dosłownie, e, czyli ja tu oczywiście zaznaczenie prostokątne, odznaczam sobie to, jest git i teraz chcę jeszcze dodać małe przejaskrawienia, więc teraz dodajemy jeszcze nową warstwę, ok. No i bierzemy, słuchajcie, weźmy sobie kolor taki dosyć złoty, ja wezmę sobie taki dosyć mm, żółtawy kolor, taki złotawy. Teraz miękkim pędzlem chcę na przykład tutaj mieć przejaskrawione na pewno to. Proponuję wam tryb żywe światło, krycie jakieś sześćdziesiąt procent maksymalnie i macie swoją pierwszą miniaturkę. Oczywiście jeszcze teraz można z tego wydobyć lepszy kolor i trochę się tym pobabrać i pobawić, więc zróbmy to. Słuchajcie, jeżeli macie już wszystko gotowe i jesteście usatysfakcjonowani, scalcie wszystko w dół, czyli po prostu połącz w dół. E, łączymy wszystko w dół, dosłownie wszystko w dół, cyk, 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 cyk. Mamy to i teraz możemy się pobawić. Kolory, temperatura kolorów, tu możemy się naprawdę pobabrać z tym, żeby to było ciekawsze, nie? To są już takie małe smaczki, pierdołki tak zwane, ale też dodadzą dużo do pracy, uwierzcie mi. I mamy to, słuchajcie, moim zdaniem to jest skończona miniaturka. Zaraz zobaczymy, jak ona się będzie prezentowała po zapisaniu, więc zapiszmy sobie ją szybko. Plik, wyeksportuj. Oczywiście Rocket League jako pierwsza, zapisz, wyeksportuj jako P N G, wyeksportuj oczywiście, cyk, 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 zapisało się, zobaczmy, jak to wygląda. Jak sami widzicie, kanał Prozu jest mój autorski, mój prywatny, nie jest to podrabianiec, widzę, że już dwadzieścia sześć osób go znalazło, więc super. I no, nie patrzcie na wyświetlenia, bo są to wyświetlenia od moich wspierających, trochę ich jest, tak wiem. Macie moje podstawowe filmy. Ja sobie zrobię screena tego. Mam screena tych trzech filmów, ja to teraz wrzucę do Photoshopa, podstawię tę miniaturkę, którą zrobiliśmy teraz zamiast tej z Reinhardtem, bo są podobne kolorystycznie i zobaczymy, jak się będzie prezentować na tle tych, które już zrobiłem wcześniej w Photoshopie. Na potwierdzenie moich słów macie aktualne miniaturki i miniaturkę, którą zrobiliśmy dzisiaj w Gimpie w dosłownie paręnaście minut z nowym tytułem Rocket League. Widzicie? Działa jak najbardziej, pasuje do tych, które są aktualnie. Bardzo proste rysunki, nic tutaj szczególnego nie wymyśliłem nowego. E, tak jak powiedziałem, obiecałem wam jeszcze, że zrobię z Among Usa, żeby wam pokazać, jak to działa, ale nie będę tego tłumaczył od A do Z, więc lecimy jeszcze do Gimpa i zrobimy taką samą z Among Usa. Ja to robię oczywiście w Photoshopie, bo w Photoshopie jest mi wygodniej, korzystam z pakietu Adobe, ale pokazałem wam dzisiaj, że na Gimpie, na darmowym programie też da się zrobić miniaturkę, która jest głupia, ale przyciąga uwagę. Lecimy jeszcze zrobić miniaturkę z Among Usa, żeby nie było, że to jest clickbait. Obiecałem, że będzie, więc będzie. I co? I zaraz się będziemy żegnać, ale schemat już wiecie, nie macie wymówki, bo macie darmowy program i prosty schemat działania. Lecimy, zrobię to samo, ale już w przyspieszeniu, żeby wam nie zajmować za dużo czasu. Wiecie, jak to się robi, więc mamy Gimpa tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, kartka nasza Full H D, pełna jakość, super to będzie wyglądać. Nowa warstwa, pyk, podstawowa nowa warstwa, kopiujemy sobie postać z Among Usa, ja ją mam skopiowaną, więc kontrol V, mamy ją wklejoną, super. Teraz Shift S, skalujecie, Ja sobie ją ustawię tu w centrum, powiedzmy, bo będzie mi najrozsądniej. Enter. I teraz tak, zmieniamy sobie jej krycie na sześćdziesiąt procent, nowa warstwa. Słuchajcie, ja sobie narysuję, że to jest moja postać, więc musi mieć moje włosy. Ja oczywiście teraz jestem aktualnie ścięty, ale na co dzień możecie mnie kojarzyć z właśnie takich włosów, więc ci, którzy są tutaj nowi, <laughs> zapraszam do subskrypcji. Tak jak mówiłem, przeważnie mam takie włosy. Siema, tu Prozu z postprodukcji, standardowo smacznego. Słuchajcie, jak jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to zostawcie, pomóżcie mi, bo kanał ostatnio jest zakopany delikatnie. Tak jak mówiłem, wpadajcie też na kanał gamingowy, który macie w opisie, w przypiętym komentarzu, bla bla bla, wiecie gdzie to jest. Słuchajcie, no prosty temat, kto grał w Amonga wie, jak to wygląda, czyli prosta moja postać, charakterystyczna z włosami, z bródką, z głupim wyrazem twarzy, zamiast tego kokpitu, zamiast tego hełmu. Dookoła pełno korpusików z wystającą charakterystycznie kością. Dodałem lekkie cienie tylko pod postaciami i w rogach ekranu nie cieniowałem tej pracy, bo wiedziałem, że Among ma mieć kontrastowe, mocne, jaskrawe kolory i ma tym przyciągać, plus cała scena jakby <laughs> mówi sama przez siebie. No i nie powiedzcie, żebyście nie kliknęli. Dzięki. I mamy to, słuchajcie, to jest nasza miniaturka z Among Usa, zobaczcie. Oczywiście plik, eksportuj, Among Us, zapisz. I żeby po raz kolejny nie być gołosłownym, macie trzy miniaturki, które wam się już podobały, które widzieliście na społeczności, a tutaj jakby wyglądało, jak będzie prawdopodobnie wyglądał mój odcinek z Among Usa. Macie tyle ode mnie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, mam nadzieję, że lajki są zostawione, mam nadzieję, że skomentowaliście, z czego chcecie kolejne filmy na tym kanale i że zasubskrybowaliście już koniecznie kanał gamingowy, do którego po raz kolejny mówię, link macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, to była moja miniaturka z Among Usa i z Rocket League oczywiście. Trzymajcie się, ja uciekam, mam nadzieję, że do czegoś wam się to przyda. Na pewno wam się przyda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia niedługo. Cześć!